Dzisiaj dowiemy się, jak wyczyścić nasz czajnik z kamienia. Bardzo wiele osób mieszkających w naszym kraju ma twardą wodę. Twarda woda wynika z tego, że ma ona bardzo dużo składników mineralnych. W ciągu roku czteroosobowa rodzina jest w stanie zgromadzić, uwaga, 70 kg kamienia. Jest to naprawdę imponująca ilość. Użyjemy octu spirytusowego. I teraz do szklanki wlejemy ocet, do czajnika, zamykamy i pozostawiamy na 30 minut, aby rozluźnić cały ten osad, który znajduje się w środku. Po 30 minutach włączamy nasz czajnik do gotowania się i zostawiamy na kolejne 20 do 30 minut w celu rozluźnienia jeszcze bardziej tego osadu, który znajduje się, kamienia, który znajduje się w środku czajnika. Po tym czasie przelewamy wszystko do jakiegoś płytkiego naczynia i pokażę Wam, jak usunąć i wyczyścić dno czajnika. Jest to bardzo proste. Na szmatkę kładziemy sodę, pastę z sody oczyszczonej i przystępujemy do czyszczenia naszego dna. Ok. Dzięki temu przypalenizna, która znajduje się na dnie, łatwiej zejdzie. Nie trzeba będzie tak bardzo skrobać. Zanurzamy w occie i reakcja chemiczna, która sprawia, że wszystko fajnie buzuje, sprawi również, że nasze dno czajnika będzie łatwiejsze w czyszczeniu. Dobra. No. Dobra. Warto również pamiętać, aby powtarzać taki zabieg co około 6 miesięcy. W moim przypadku, gdzie mam bardzo twardą wodę studzienną, co 2 miesiące jest to absolutne minimum. Dlaczego to robić? Ponieważ kamień, który gromadzi się w czajniku, sprawia, że wszystko w nim podgrzewa się o wiele wolniej. Czyli dzięki wyczyszczeniu czajnika z osadu, z kamienia, zaoszczędzimy naprawdę dość sporo pieniędzy, gdyż wszystko będzie szybciej i sprawniej działało. Pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję, że widzicie, jak prosto jest wysprzątać dom bez chemii.